Prawie przez cały lipiec zamknięty będzie punkt obsługi klienta Miejskiego Zakładu Komunikacji na dworcu kolejowym w Lesznie. Punkt mieszczący się w Bibliotece Dworcowej nieczynny będzie od 6 do 22 lipca oraz od 30 lipca do 3 sierpnia. W dalszym ciągu czynny jest punkt mieszczący się w Centrum Informacji Turystycznej przy ulicy Słowiańskiej 24. Można tam kupić bilety jednorazowe i okresowe oraz doładować elektroniczną portmonetkę. Osoby, które chcą wyrobić leszczyńską kartę miejską, mogą to zrobić w dni powszednie od 7 do 15 w Centrum Obsługi Klienta przy ulicy Leśnej 4. Obowiązują maseczki, rękawiczki i dezynfekcja rąk oraz zachowanie 1,5-metrowego dystansu między klientami. Uwaga! Na miejscu nie ma w tej chwili możliwości wypełniania dokumentów o wydanie karty. Trzeba przyjść już z wypełnionym drukiem. Osoby, które chcą doładować elektroniczną portmonetkę oraz bilet okresowy lub zmienić jego datę ważności, powinny kontaktować się z Centrum Obsługi Klienta telefonicznie, dzwoniąc pod numer 795 586 738.